Dzisiaj w naszym odcinku zrobimy coś specjalnie dla dzieci, bo to w końcu ich święto niedługo. Specjalnie na Dzień Dziecka przygotujemy banoffee. Ciasto bananowe z karmelem, z czekoladową granolą. Myślę, że będzie rewelacyjne. Jako spód użyję granoli z pełnego ziarna owsa. Całe opakowanie granoli wrzucam do miski. sześćdziesiąt gramów rozpuszczonego masła. Wszystko ładnie wymieszam, tak żeby się z każdej strony ładnie masełko przykleiło. Forma od tarty. Na dno formy wysypuję granolę. Ugniatam. Piekarnik mam nagrzany do temperatury sto osiemdziesiąt stopni. Jakieś dziesięć minut. Chodzi o to, żeby się ładnie nam to zapiekło. Umyte banany będę teraz obierał i kroił. Oj, niegrzeczne banany. Włączamy gaz. Na początek możemy nagrzać patelnię nawet na dużym palniku. Na suchą patelnię wsypuję cukier i będę obserwował, jak się karmelizuje. I stopniowo będę dosypywał cukru. Dobrze. Mamy już karmel ładnie zrobiony. Teraz bardzo ostrożnie doleję trochę ciepłej wody. Niech nam się to wszystko ładnie połączy. Niech się już ładnie gotuje. Ja skropię banany sokiem z limonki. Woda się połączyła ładnie z karmelem. Odrobinę masła, najlepiej drewniana łyżeczka. Dodaję śmietankę. Pięknie. I zaraz część tego sosu odłożymy do miseczki, żebyśmy mogli później udekorować nasze ciasto właśnie tym sosem. Niech się przez chwilę zagotuje. Słuchajcie, miseczka żaroodporna, żeby się nam, albo garneczek, żeby nam nie popękało. Myślę, że tyle wystarczy. Odstawiamy do wystygnięcia nasz sos. A teraz już możemy dodać to, co najważniejsze. Nasze banany idą na patelnię. Teraz te banany się nam ładnie z każdej strony zabezpieczą karmelem. Banany gotowe.
O, zobaczcie, co tu się dzieje. Super. Pięknie. Teraz ten cały karmel ładnie przyklei nam banany do naszego spodu. Odstawiamy. Teraz musimy czekać naprawdę dość długo, aż wystygnie całkiem yy, i naczynie, i spód, i banany. My w międzyczasie ubijemy sobie śmietankę, żeby już była gotowa, jak przestygnie. Przelewam do wysokiego naczynia. Mocno schłodzona śmietanka, dobrze ją wymieszam. Mikser i ubijam na sztywno. Śmietankę mam już prawie ubitą. Dodam dwie, trzy łyżki cukru pudru. Na sam koniec kilka kropli soku z limonki. Dobra. Ciasto już nam przestygło. Nakładam śmietankę ubitą na nasze karmelizowane banany. Jak zrobicie to ciacho, piszcie mi w komentarzach, jak smakowało. To ciasto można śmiało potraktować jako deser i nakładać je normalnie łyżką, tak jak crumble czy coś w tym stylu. Kornet. Wlewamy sosik i pobawimy się w dekorację. Zobaczcie, jakie proste ciasto. Myślę, że dla dzieciaków to będzie rewelacyjna niespodzianka na Dzień Dziecka. Zróbcie i przekonajcie się. A jak zrobicie? Zdjęcie? Zdjęcie wrzucamy na Instagrama. Hashtag Kuchnia Lidla i chwalcie się tym, co wam wyszło. Do zobaczenia. Cześć!